Wędkarza.
Jesień w rezerwacie przyrody. Zajebiste kurwa warunki przyrodnicze, bo wędkarsko to dzisiaj chujnia. Mgła od rana jak ja pierdolę. Nie wiem, czy to jest zasada, ale w mgłę to ja jeszcze nigdy nic nie złowiłem. Brałem się trochę w nowy rejon, bo rzadko tu przychodzę. Miejscówy są wyjebane. Tylko wszędzie trochę za szybka woda. Jak na listopad, jak dla mnie. Wszędzie ta woda rwie przy brzegu. To też oznacza, że są burty wyjebane, no ale nie chcę mi się tutaj złazić. Trochę za duży hardcore. A szansa, że coś kurwa wyjdzie z tych burt typu sandacz właśnie, to jak wiadomo nie dla mnie. Więc trochę sobie dzisiaj po prostu pochodzę po lesie i tyle. O, pastę może popróbuję, może pod mostem trochę. Tak to głównie szpacirem leśny. Warunki są zajebiste, kurwa, żeby sobie pochodzić. Piękna jesień. Jak ta mgła zejdzie, to zaraz tu wypierdoli słońce. Taka jest prognoza i tak też to wygląda, bo chmur ni chuja nie widać. Później niby jakieś się mają pojawić, ale to sądzę, że wątpię. Ale może kurwa jakąś miejscówę dopadnę jeszcze w miarę sensowną. A może boleń będzie wychodził później do przynęt. Nie do powierzchni, tylko do przynęt. Ale na bolenia to jeszcze z godzinka wie. Tak typuję. Tymczasem spacer po lesie. No, spoko miejscówy, tylko zejść się za bardzo tutaj nie da. Wszystko poobsypywane. Nie będę tutaj skakał po skarpach, pierdolę to. No ale miejscówy kurwa mega, nie? Musiał mieć kurwa drabinę sznurową. Powiedzmy, że tu bym skoczył, tam bym przeszedł piachem, ale piachem to nie lubię. A może się kurwa później tu wybiorę. Na dół przemyślę kurwa. Zobaczymy, jaka będzie forma. Z takiego crossfitu mi się nie chce robić, chociaż dzisiaj już zajebałem crossfit z rana po krzakach, ale bez przesady. Ale kurwa las jest dojebany, co? Łęgowy. Kurwa, uwielbiam to. Wisełka to jest to. Nie ma lepszego łowiska. Że jeżeli chodzi o ryby, to na pewno jest kurwa milion lepszych łowisk, ale jeżeli chodzi o takie warunki ogólne, to jest zajebista. Taki potencjał i tak kurwa zmarnowany przez Polski Związek Skurwysynów. Ach, wkurwienie. No patrz tu, nie? Ale weź tutaj zejdź. Mhm, zajebiście. Ajajajajajajaj, nie, no tutaj to łódka, kurwa, bo przecież z brzegu to włazić to jest masakra. Kiedyś wszędzie były zejścia, tylko że jak się skarpy posypały, to wejścia poszły się pierdolić. A nie no, zasypane piachem jednak są te zapływy. To też pizda. O kurwa. No, mokre liście, trochę przymrożone, przymrozkiem porannym. Bardzo fajnie się chodzi. Dlatego też złożenie z tych skarp, nawet jak gdzieś by było, kurwa, w miarę to nie, chyba nie. Bo zejść to jeszcze bym tutaj zlazł. Na przykład tu jest to do zrobienia, ale później tu włazić. A chociaż kto wie, może się zdecyduje. Ale tu na pewno zejdę, jak będę wracał. No jest tu jakiś plan. Siemano, wędkarskie świry. Jesień się rozbujała już zupełnie, prawie połowa listopada. I coraz bardziej nakręcam się na drapieżnika. Teoretycznie jako wędkarz łowiący głównie na Wiśle powinienem szukać sandaczy, Wszyscy tylko sandacz, sandacz, nocny sandacz, dzienny sandacz, mgła to sandacz, tu sandacz, tam sandacz. Chuja, nie łowię sandaczy, nie leży mi ta ryba, nie rozumiem jej, nie czaję, nie potrafię znaleźć. Przez tyle lat łowienia nie udało mi się żadnego wymiarowego sandacza nigdy trafić. Jestem kurwa neptykiem sandaczowym kompletnym, więc pod prąd szukam szczupaków, których w Wiśle prawie że nie ma. I tak trafiam co jakiś czas kruciaka. Właściwie za każdym wyjściem na Wisłę ostatnio trafiam kruciaka, dzisiaj też. Czekam na tego większego skurwiela. Miałem chwilę na kiju takiego kurwa wymiarowego na pewno, ale się spiął, chujowo wcięty, lekko brał. Także nie będzie sandaczy kurwa. Nie ma co komentować. Kiedy nocny sandacz? Sandacz bierze w nocy, wieczorem, idź kurwa sandaczy szukaj, pierdolę. Nie szukam sandaczy. Nie szukałem i szukał nie będę. Jak się jakiś przyłowi przypadkiem, to będzie, ale tak to pierdolę tę rybę. Wolę szukać kurwa widma, bo widmo, czyli szczupak, jest królem wód kurwa, a nie sandacz. A jak polować to na grubo, na króla. Ja prędzej tu troć przyłowię przy okazji chyba niż sandacza. W nocy nie łowię, bo nie lubię, a napierdalać gumą od dna albo jakimiś kogutami albo czymś innym kurwa, stukać non stop to pierdolę. Nie dla mnie metoda, nie lubię. Wkurwia mnie to i rwać też mi się nie chce non stop i wiązać zestawów od nowa. Wyjebane. Pomijam fakt, że tych jebanych sandaczy to nie potrafię nic skurwysyny namierzyć. Nigdy nie umiałem i się już chyba nie nauczę. Dawno temu przestałem zresztą próbować. Także tego kurwa poszukam se dalej szczupaka. Gdzieś ty kurwa jest królu? Z drugiego brzegu będę to obławiał. A, coś mam kurwa. Szczupaczek mały. Albo nawet... Nie, duże to nie jest. Na pewno. Ale... Czy okoń kurwa w miarę jakiś sensowny? Szczupaczek mały chyba. Mały szczupaczek. Znów malizna. Ale jest. Ale maluch. No ten to kurwa już giant w chuj, nie? No taki kurwa szkrab, ale jest coś. Dobra gościu, out. Nie w tę stronę mnie. No nie w tę stronę kurwa głupku. A ja jebie. No, poszedł mnie. Maluchu. No okazy jak ja pierdolę. O, je, kurwa spiął się. A był lepszy. Ale nie leciałem odpowiednio.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Ale zjebałem. Kurwa w dupę jebana mać. Chuj, czas na przerwę.
Samo życie, kurwa. Wiślane dni ostatnie są bardzo do siebie podobne. Dużo łażenia, a efekt taki, że łowi się jeden szczupaczek krótki. Koło 9, 9:30 na morsa trójkę. Trzy wyjścia z rzędu i trzy razy taka sama sytuacja. W trzech różnych miejscach. A godzin spędzonych od chuja. Wyłażone jeszcze więcej. Aż kark napierdala od ciężkich przynęt w kamizelce i machania zestawem trociowym. To barki, a nie kark napierdalają od tego zestawu. No chuj. No ale skoro szczupaka w Wiśle nie ma, w zasadzie jest kurwa reliktem trochę. Się nie ma co dziwić, że tak to wygląda. Ale i tak na przekór wszystkiemu będę próbował łowić skurwysyna. A jak łowić to grubo. I króla kurwa. Nie jakieś tam sandacze, dłubać, pierdolę. Tak a propos szczupaka jeszcze, to mam urlop niedługo, ostatni w tym roku. Się parę dni jeszcze zebrało niewykorzystanych. No i trzeba będzie pogonić za szczupakiem. Ale tym razem to już żwirownia, a nie Wisła. Bo bym kurwa chyba depresji jesiennej dostał. Ja no wiadomo, że nie, ale wkurwienie by narastało. No te żwirowni to i tak pewnie chuj się będzie dział wielki, ale przynajmniej się castingiem pobawię i ponapierdalam nowymi jerkami. Tak sobie trzeba szukać, kurwa, wytłumaczenia tego najwspanialszego hobby na świecie. No co innego pozostaje. Przecież wiadomo, że wielki chuj. Mhm. Kurwa. Miejskie łowiska, zajebiście. Tego mi tylko brakuje, kurwa. Fajerwerków na 11 listopada. Super. Co ludzie w tym kurwa widzą? Nie kumam. Ale nie wszystko muszę w życiu rozumieć. No ale tego to ni chuja, nie. Pirotechnika tylko na stadionach, kurwa.